More than 60% of our active users are between the ages of 13 and 24. It's why safety is built into everything we do. It's essential to our mission and our business.
Ten człowiek zapoczątkował to, co teraz znamy jako Discord, platformę, którą można kochać lub nienawidzić. Zrewolucjonizowała rynek, ale czy jest taka nieskazitelna, na jaką się przedstawia? Jakie tajemnice skrywa Discord? Dokąd zmierza i jak może nas jeszcze zaskoczyć? Ale zanim zanurzymy się w jego mroczną stronę, poznajmy człowieka, który to wszystko zaczął, Jasona Citrona. Ten gość to nie tylko przedsiębiorca, ale też prawdziwy miłośnik gier. Od zawsze kochał gry mobilne, spędzając godziny na ekranach telefonów i marząc o stworzeniu czegoś, co połączy graczy. I to właśnie ta pasja zaprowadziła go do pierwszej dużej przygody, ale i pierwszej dużej afery. W 2008 roku Citron stworzył OpenFeint, aplikację dla mobilnych graczy, która oferowała rankingi, achievementy i funkcje społecznościowe. Aplikacja stale się rozwijała. W styczniu 2010 roku liczba gier wykorzystujących OpenFeinta wynosiła 900, a w serwisie zarejestrowanych było 10 milionów użytkowników. Z dalszych informacji wynika, że z platformą powiązanych było już 3,4 tysiąca gier, a graczy było już 45 milionów. To był hit. Ale już w 2011 roku Citron sprzedał OpenFeint japońskiej firmie Gree za 104 miliony dolarów. Miesiąc po sprzedaży wybuchła afera. Użytkownicy dowiedzieli się, że OpenFeint zbierał ich dane, w tym nawet informacje o nieletnich. Bez zgody, bez żadnej informacji. Chociaż podejrzenia były kierowane jeszcze przed sprzedażą OpenFeinta, to jednak dopiero po niej wylało się szambo, pozew zbiorowy. Fala krytyki na forach i wściekłość graczy zalały Citrona i grę. W 2012 roku grę zamknęło OpenFeint, a społeczność poczuła się zdradzona. Opinie były zgoła jednoznaczne. Citron sprzedał nas za kasę, a grę zepsuło wszystko. Citron odszedł, ale ta historia rzuciła cień na jego reputację. Czy wyciągnął z tego wnioski? Przekonajmy się. Po fuck-upie OpenFeinta Citron nie zrezygnował. Kochał przecież gry mobilne, więc założył własne studio, Hammer and Chisel, skupiony na tworzeniu gier na komóry. Jego pierwszym projektem była gra Fates Forever, MOBA, która miała podbić rynek mobilny. Gra nie zdobyła popularności i okazała się komercyjnym klockiem, ale Citron wyciągnął z tego najważniejszą lekcję. Gracze nie chcą tylko świetnych gier, ale też potrzebują miejsca, gdzie mogą łatwo rozmawiać, planować strategie i budować społeczności. Podczas pracy nad Fates Forever zauważył, jak bardzo gracze narzekali na istniejące narzędzia komunikacji. TeamSpeak był za skomplikowany, Skype za wolny, a czaty w grach jak w League of Legends po prostu nie dawały rady. To był moment, w którym Citron zobaczył szansę na coś nowego. W 2015 roku zainspirowany tymi doświadczeniami stworzył Discorda, darmową platformę do rozmów tekstowych, głosowych i wideo, z prostym interfejsem i serwerami, które każdy mógł założyć w kilka kliknięć. W odróżnieniu od TeamSpeaka czy Skype'a, Discord działał płynnie i wyglądał świetnie. To było absolutne kino. Platforma szybko zdobyła serca graczy, a potem zaczęła przyciągać różne społeczności, od fanów anime po grupy studenckie. Efekt? W 2019 roku Discord miał 250 milionów zarejestrowanych użytkowników, a w 2021 roku jego wycena sięgnęła 15 miliardów dolarów. Stało się to za sprawą dobrze wiemy czego. A co jeszcze działo się w tamtym czasie?
Odpowiedzcie na pytania.
Boże, co on napieprzy na tym niemieckim, ja pierdolę.
Piotruś Kozioł. No cudownie.
Pytanie pierwsze brzmi, czy wy macie świadomość tego, że ja mogę czytać wspólne notatki i że je przeczytałam? Pytanie numer 2. Czy uważacie, że cytowanie Pei, dlaczego TD kurwą jest, szumią kłaki koło sraki i dawanie cytatów stonogi to odpowiednie miejsce i odpowiedni czas?
Dobra, powaga. Z platformy dla graczy stał się miejscem dla wszystkich, od hobbystów po aktywistów, ale ten szybki wzrost przyniósł też problemy. Discord przyciągnął nie tylko entuzjastów, ale i kontrowersje. Jak to się stało? Zacznijmy od tego, jak Discord zarabia. Na początku Discord był całkowicie darmowy, finansowany przez inwestorów takich jak Tencent, ale pod koniec 2016 roku pojawiło się Discord Nitro, subskrypcja premium za $5 miesięcznie. Nitro dawało większe limity przesyłania plików, streamowanie w 4K, personalizowane emoji czy awatary GIF. Fajne, ale użytkownicy szybko zaczęli narzekać. Dlaczego? Bo Discord zaczął ograniczać darmowe funkcje. Uwaga, teraz się skupcie, bo jest to tak zagmatwane, że uhuhu. W 2018 roku dotychczas znany nam Nitro podrożało do $10 miesięcznie i powstała nowa, okrojona wersja, Nitro Classic, która oferowała o wiele mniej, a kosztowała tyle co Nitro przed podwyżką, czyli $5. Czyli w skrócie cena podrożała, a użytkownik tylko na tym stracił, bo nie zyskał żadnych nowych bonusów. Na początku przesyłanie plików dla normalnego użytkownika miało limit 8 MB, potem wiosną 2023 roku wzrosło do 25 MB. Latem 2024 roku w niezapowiedzianym momencie limit ponownie spadł do 8 MB, a jesienią tego samego roku podniesione zostało do 10 MB. I tak zostało do dzisiaj. A jakby komuś zamieszanie było mało, to jeszcze pod koniec 2022 roku zrobili kolejny myk. Pożegnali Nitro Classic, by w jego miejsce wstawić Nitro Basic. Jeszcze bardziej okrojona wersja Nitro Classic, ale za to w cenie już tylko $3. Nitro obecnie pozwala na wysyłanie plików do 500 MB, a Nitro Basic do 50 MB. A tę historię pominiemy, bo jest równie zawiła. Wracając do tego, co było zafryte i zostało zabrane. Największy i najbardziej bolesny strzał to streaming w HD. Kiedyś największy atut Discorda w walce z TeamSpeakiem, a dzisiaj? Wyciągaj portfel, bo 1080p i 60 klatek wjechało prosto za paywall Nitro, a dzisiaj zostało nędzne 720p w 30 klatkach. To jest ten moment, w którym wielu poczuło, że Discord zabrał im coś, co było standardem. A co z emotkami i tagami? Tu sprawa jest trochę bardziej zakręcona. Używanie customowych emotek z innych serwerów od zawsze było w Nitro, ale wrażenie, że coś się straciło, jest prawdziwe. Dlaczego? Bo platforma rosła, emotki stawały się kluczowe, a darmowy użytkownik czuł się coraz bardziej ograniczony.
A pamiętacie jeszcze customowe tagi z numerkami 2115, 2137? Kiedyś był to fajny, płatny bajer, a potem Discord po prostu go usunął na rzecz nowego systemu nazw, zmuszając wszystkich do zmiany. Niby postęp, a jednak zabrano coś, za co niektórzy płacili od lat. Większość ludzi miała poczucie, że Discord przestał już dbać o starych wyjadaczy. Zamiast dodawać im coś fajnego za lojalność, platforma zdaje się mówić: fajnie, że jesteś, ale teraz patrz, co nowego mamy w sklepie. Każda nowa funkcja, każdy bajer jest od razu projektowany z myślą o monetyzacji. Zero prezentów dla stałych, darmowych bywalców, za to coraz więcej szklanych ścian, przez które widać płatne funkcje. Na koniec dochodzi ten wielki, niewidzialny gracz. Inwestorzy, którzy wpompowali w Discorda miliardy. Pewnie naciskali na zyski, ale czy to usprawiedliwia poczucie, że użytkownicy są zmuszani do płacenia? Wielka redakcja Rozkminka nie ma pomysłu na płynne przejście, więc powiem tak. Chytry dwa razy traci. W 2018 roku Discord postanowił rzucić rękawice Steamowi i uruchomił Discord Game Store, platformę z grami indie i subskrypcją Nitro, która dawała dostęp do biblioteki gier, takich jak Hollow Knight czy Frostpunk. Plan był ambitny, 90% zysków dla deweloperów w porównaniu do 70% na Steamie i przyjazne miejsce dla graczy bez korporacyjnego vibe'u. Brzmi super, prawda? No, nie do końca. Gracze szybko zaczęli narzekać, wybór gier był mały, a sama platforma działała niestabilnie, powodując lagi, crashe i problemy z pobieraniem. Jednak prawdziwy gwóźdź do trumny wbili sami deweloperzy. Jeden z nich gorzko podsumował sytuację na forum Discorda. Wstrzymałem wydanie gry na Discordzie, bo nie ma sensu publikować jej na platformie bez frontendu. Zostaje przy Steamie. Co to znaczy w praktyce? Wyobraźcie sobie, że Steam to wielkie, tętniące życiem centrum handlowe z pięknymi witrynami i promocjami, które pomagają ci znaleźć dokładnie to, czego szukasz. Sklep Discorda był natomiast jak ogromny magazyn bez półek, bez mapy i bez sprzedawców. Gry gdzieś tam były, ale nikt nie potrafił do nich dotrzeć. Ten frontend, o którym pisał deweloper, to właśnie cała ta widoczna dla gracza wystawa sklepowa. Strona główna, kategorie, polecane tytuły, wyszukiwarka. Discord kompletnie to zaniedbał. Twórcy czuli, że platforma bardziej skupia się na promowaniu subskrypcji Nitro niż na faktycznym wsparciu ich gier. W październiku 2019 roku Discord poddał się i ogłosił zamknięcie sklepu oraz biblioteki gier w Nitro, oficjalnie przyznając, że projekt okazał się klapą. Ale to nie był całkowity koniec sprzedaży gier. Discord pozwolił deweloperom sprzedawać gry bezpośrednio przez platformę aż do 2022 roku, korzystając z botów lub linków na serwerach. Na przykład niektórzy twórcy wciąż oferowali swoje tytuły przez dedykowane serwery, ale bez większego wsparcia od Discorda. To jednak nie przyciągnęło tłumów. Brak promocji i konkurencja ze strony Steama czy Epic Games Store sprawiły, że sprzedaż gier na Discordzie stopniowo wygasła. I tu dochodzimy do sedna. Discord zostawił deweloperów na lodzie. Ludzie, którzy uwierzyli w wizję przyjaznej platformy, zostali z niczym, bez promocji i bez klientów. A gracze? Ci, którzy przyzwyczaili się do gier w ramach Nitro, nagle stracili dostęp do biblioteki, którą im obiecano. Może nie było ich wielu, ale to musiało boleć. W końcu Discord sprzedawał im marzenie o gamingowym raju, a potem po prostu wzruszył ramionami i poszedł dalej. Ta porażka pokazała, że wielkie pomysły Discorda czasem kończą się z hukiem, zostawiając za sobą rozczarowanie.
Teraz pora na jedną z większych afer w historii Discorda. W 2023 roku świat obiegła wiadomość o wycieku ściśle tajnych dokumentów Pentagonu. 21-letni Jack Teixeira, członek Gwardii Narodowej USA, udostępnił na serwerze Discorda ściśle tajne dokumenty wojskowe USA, m.in. na temat wojny na Ukrainie. Dokumenty krążyły po serwerach tygodniami, zanim ktokolwiek zareagował. Jak to możliwe? Discord tłumaczy, że nie monitoruje aktywnie treści na serwerach, reaguje tylko na zgłoszenia. Serwery są szyfrowane, jednak Discord ma dostęp do danych, jeśli otrzyma zgłoszenie. Wyciek z Pentagonu obnażył poważne luki w tym podejściu. W 2024 roku pojawił się kolejny problem. Platforma SpyPet, działająca jako komercyjna usługa zbierająca dane, zaczęła masowo gromadzić wiadomości i informacje z ponad 14 tysięcy publicznych serwerów Discorda. Zebrane dane obejmowały około 627 milionów użytkowników i ponad 4 miliardy wiadomości. SpyPet umożliwia dostęp do tych informacji za opłatą w kryptowalutach, pozwalając na przeszukiwanie historii wiadomości, profili użytkowników oraz aktywności na serwerach. Mimo że dane pochodziły z publicznych źródeł, masowe ich zbieranie i sprzedaż budziły poważne obawy o prywatność i bezpieczeństwo użytkowników. Discord zablokował powiązane konta, ale incydent pokazał, jak podatna na wycieki jest ta platforma. Wracając do sprawy Jacka, został aresztowany i w 2024 roku skazany na 15 lat więzienia po przyznaniu się do winy za nieautoryzowane ujawnienie ściśle tajnych dokumentów, co podkreśla powagę całej sprawy i konsekwencje wynikające z nieostrożnego obchodzenia się z poufnymi informacjami. Te wydarzenia pokazują, że nawet popularne i pozornie bezpieczne platformy komunikacji mogą mieć poważne luki w ochronie danych. Jednak nie chodzi tutaj o to, by wprowadzić cenzurę czy ograniczać wolność wypowiedzi, ale o to, by użytkownicy byli świadomi zagrożeń i potrafili korzystać z tych narzędzi z otwartą, ale i odpowiedzialną głową. Discord to platforma otwarta dla wszystkich, co jest jej siłą, ale i słabością. Obok serwerów o grach czy memach istnieją takie, które budzą niepokój, od pornografii po mowę nienawiści i nielegalne treści. W 2020 roku media pisały o serwerach z pornografią dziecięcą, które działały miesiącami, zanim Discord je usunął. Użytkownicy narzekały, że moderacja jest za wolna i polega głównie na zgłoszeniach. Szczególnie niepokoi to, że Discord jest popularny wśród nastolatków. Brak skutecznej weryfikacji wieku dla treści NSFW sprawia, że młodzi użytkownicy mogą trafić na serwery z nieodpowiednią treścią, nękaniami czy nawet groomingiem. Discord wprowadził skanowanie DM-ów pod kątem nieodpowiednich treści w 2023 roku, ale publiczne serwery wciąż są problemem. Do tego dochodzą oszustwa. Fałszywe linki do darmowego Nitro, fake giveawaye, phishing czy złośliwe boty to codzienność. Discord to fenomen. Od małego startupu do platformy wartej 15 miliardów dolarów. Jason Citron stworzył coś, co dla wielu osób jest obecnie niezastąpione. Ale ta historia ma też ciemną stronę. Kontrowersje z OpenFeint, paywalle, Nitro, nieudany Game Store, wycieki danych, słaba moderacja i oszustwa. Discord próbuje się poprawić. W 2023 roku wprowadził lepsze funkcje bezpieczeństwa, jak kontrola rodzicielska czy skanowanie treści. Ale czy to wystarczy?
Discord stoi na rozdrożu. Może stać się platformą, która odzyska zaufanie dzięki lepszemu bezpieczeństwu i przejrzystości, ale może też pójść w stronę większej komercjalizacji, tracąc to, co sprawiło, że był wyjątkowy. Co myślicie? Ufacie Discordowi, czy czas szukać alternatyw? Dajcie znać w komentarzach.